Cześć, tu Kacper Zaltzman, Grill Bastards i kolejny test. Będziemy testować brykiet. Najtańszy z supermarketu Napoleona i Webera. Zaczynamy. Dzisiaj porównamy sobie, jak wyglądają brykiety topowych firm produkujących grille i akcesoria do grilli, ale też najtańsze paliwo z supermarketu i zobaczymy, czy warto przepłacać. Przede wszystkim brykiet ma się palić długo, więc porównamy sobie czas palenia tych trzech brykietów, ale też oczywiście temperaturę, bo to na pewno też nas interesuje. Do każdego komina wrzucam tyle samo brykietów wagowo, dwa i pół kilograma. W przypadku Webera będzie to pięćdziesiąt dwie kostki brykietu. Napoleon. Ups, zabrakło. Spokojnie. U mnie tego towaru nie zabraknie. Dwa i pół. osiemdziesiąt dwie kostki. I dwa i pół kilograma brykietu z supermarketu, czyli cała paczka. I też pełny komin. Napoleon najbardziej dymi. Dajcie znać w komentarzach, co to może oznaczać. Może jest najbardziej wilgotny? Może to częściowo para? Timer dzwoni, lecimy sprawdzić. Tylko Weber podaje na swoim opakowaniu, ile potrzeba czasu na rozpalenie. dwadzieścia minut właśnie minęło. Zobaczmy, jak to wygląda. No, Weber potrzebuje jeszcze chwili. To na pewno. Napoleon to samo. Jeszcze nie rozpalony. trzydzieści minut, no to bardziej prawidłowy czas. Przerzucamy brykiety do koszy.
Po teście węgla pomyślałem sobie też, że każdy z tych grilli powinien mieć ruszt w środku, bo jednak będzie inna temperatura. Ruszt się pewnie trochę nagrzeje, trochę odda tego ciepła, więc instalujemy ruszt we wszystkich trzech grillach. I dajmy grillom pięć minut na złapanie właściwej temperatury. Zaraz sprawdzimy, co pokazują na samym początku. Minęło dziesięć minut. Zobaczmy, jak się rozpaliły te grille. Weber. No, moi drodzy, dwieście siedemdziesiąt stopni. Niezły wynik. Zero dymu. Napoleon. Blackstone z lokomotywą. Hmm, dwieście pięćdziesiąt z małym haczykiem. Gorzej. Ale uwaga, tutaj czeka nas niespodzianka. Fire and Flame z supermarketu. Prawie trzysta. I wciąż jakby dymi. Pozostałe dwa tego nie mają. Zobaczmy, jak długo z taką temperaturą wytrzyma. Następny pomiar zrobimy za godzinę. Minęła godzina grillowania. Weber dwieście pięćdziesiąt pięć. Napoleon dwieście sześćdziesiąt. Czyli Napoleon się trochę rozpalił, Weber już trochę przygasł. Ale patrzcie tutaj, to jest szok dla mnie. trzysta stopni bez zmian. Od godziny. <clears throat> Fire and Flame. Nie pamiętam ceny, ale tam mało. Ceny podam na koniec filmiku. Następny pomiar za godzinę. Oj, dobra. Miejmy nadzieję, że to nie wpłynie na wyniki.
Zgłodniałem. Minęły dwie godziny, jest już całkowicie ciemno, więc musicie mi wybaczyć tą latarkę. Weber dwieście czterdzieści, Napoleon dwieście czterdzieści. Idą równo. Supermarket dwieście dziewięćdziesiąt. Następny pomiar za pół godziny. Dwie i pół godziny. Rzućmy okiem. Weber dwieście trzydzieści. No da się jeszcze pogrillować. Napoleon dwieście dziesięć. Powiedziałbym, że to końców, końcówka imprezy. No i nasz supermarketowiec dwieście trzydzieści pięć. Nieźle. Zimno już się robi. Zobaczmy, jak się mają grille po trzech godzinach grillowania. Weber. No, dwieście dziesięć stopni. Jeszcze byśmy tutaj coś zgrillowali. Napoleon sto osiemdziesiąt. To już raczej końcówka. No i nasz szaleniec z supermarketu. Uuu. Wreszcie dogonił towarzyszy. sto siedemdziesiąt pięć. To by chyba było na tyle. Podsumujmy. Podsumowanie zaczniemy od cen każdego z produktów. Brykiet Webera kosztuje osiem siedemdziesiąt cztery za kilogram, Napoleona siedem pięćdziesiąt dziewięć za kilogram, a Fire and Flames supermarketowy trzy pięćdziesiąt dziewięć. No to może omówmy sobie każdy z tych brykietów po kolei. Weber, no ja ten brykiet bardzo dobrze znam. Doskonale wiem, że on jest przewidywalny i bardzo stabilny, tak? On przez te trzy godziny faktycznie nie zszedł poniżej dwustu stopni, więc trzymał całkiem niezłą temperaturę cały czas. Trochę mnie zawiodła ta temperatura początkowa, jednak liczyłem na to, że będzie te parę stopni więcej. Yy, no ale jest stabilny, tak? To jest zapewne, to jest największa zaleta tego brykietu. Yy, I jakby no ta cena osiem siedemdziesiąt cztery jest najdroższy. No to myślę, że człowiek jak już chce tyle kasy zapłacić za brykiet, no to po prostu już wie, że będzie on stabilny. Jakieś sytuacje low and slow czy coś takiego, jak musimy wiele godzin coś grillować, no to na pewno taki brykiet bardzo dobrze się sprawdzi. Brykiet Napoleona wypadł trochę gorzej.
Jednak te kilka stopni mniej na początku, potem trochę podskoczył, ale jednak szybciej też przygasł od Webera, już te dobre pół godziny wcześniej. Myślę, że, że by, był poniżej dwustu stopni, ale generalnie jest to wciąż ta sama półka, kilka złotych mniej, półtora złotego mniej, tak złoty dwadzieścia. No tutaj pewnie różnica w cenie, no to jakby kompensuje to, że ten brykiet się trochę krócej pali. Jeżeli chodzi o Napoleona, to sprawdźcie koniecznie brykiet kokosowy, link jest powyżej, bo to jest sztos. I Fire and Flames, czyli brykiet, który kupiłem w supermarkecie zupełnie randomowo. Mówiąc szczerze, od lat nie kupowałem brykietów w supermarkecie. Nie wiem, kiedyś to był dla mnie jakiś totalny syf, faktycznie to się wrzucało, wypalało szybciej niż w ogóle człowiek zdążył po kiełbasę pójść do, do, do lodówki, pachniało jakimś czymś, tak, dookoła. Natomiast ten brykiet, po prostu powiem szczerze, że byłem w szoku, jak on w ogóle się rozpalił, jaką temperaturę osiągnął. Ja się trochę bałem, że to będzie jak taka kartka papieru, która się nagle zapala i szybko gaśnie. Ale nie, on trzymał tą temperaturę. On faktycznie za dwie godziny spokojnie ją trzymał. Może z pół godziny wcześniej już od Webera zszedł poniżej tych dwustu stopni. No ale umówmy się, to, to jest brykiet, który kosztuje czterdzieści procent ceny Webera, a właściwie połowę ceny Napoleona. Więc jakby <laughs> jeżeli chodzi o stosunek ceny do jakości, no to rewelacja, wydaje mi się. Nie wiem, może czas zainteresować się brykietami supermarketowymi i czasem posprawdzać jakieś różne brandy, którymi się przez ostatnie kilka lat mało interesowałem. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o całym teście. Może coś zrobiłem źle, może coś byście zrobili inaczej, a może są jakieś brykiety, o których po prostu nie wiem i które się nie pojawiają w tym porównaniu, a które są dobre. Trzymajcie się, cześć!